Cześć, z tej strony Michał Undra dla Aliness.pl. Dzisiejszym tematem będzie witamina B12. Witamina B12 bardzo ciekawa i bardzo znana, też o bardzo wielkiej ilości badań i zastosowaniach. Pod względem witaminy B12 oczywiście występuje ona po prostu w pożywieniu i tutaj taka bardzo ważna kwestia pod względem odżywiania, że witamina B12 nie występuje w ogóle w diecie wegańskiej i pod względem diety wegańskiej witamina B12 jest konieczna w suplementacji, nie jest jakimś tam opcjonalna, tylko konieczna, czyli jeżeli ktoś jest na diecie wegańskiej, to witaminę B12 koniecznie trzeba suplementować. Więc występuje ona, z tego można wywnioskować, że przede wszystkim w produktach mięsnych i tam ją znajdziemy w odpowiednich ilościach. Jednak z witaminą B12 jest też taki problem, że często nie wchłaniamy jej odpowiednio lub ktoś znowu eliminuje po prostu jakieś grupy produktów, czy to nabiałowe, czy to właśnie mięsne i tej witaminy B12 jest mniej. Pod względem samego wchłaniania i niedoboru witaminy B12 warto tutaj wymieniać właśnie albo zaburzenia czynnika Castle'a, czyli choroby też autoimmunologiczne, takie rodzaje anemii związane właśnie z niedoborem B12, zaburzenia ogólnie układu pokarmowego, być może jakieś słabe trawienie na poziomie żołądka, czy słabe wchłanianie na poziomie jelit i to jak najbardziej do niedoboru witaminy B12 się przyczynia, tak samo jak na przykład celiakia, czyli ogólnie takie zaburzenia wchłaniania na poziomie jelit, więc jak najbardziej zaburzenia wchłaniania do tego się przyczyniają. Ewentualnie mogą to być też problemy po prostu z samym przetwarzaniem witaminy B12, ale to już bardziej dotyczy suplementacji. I tutaj jest najważniejsza rzecz pod względem suplementacji, że witamina B12 występuje w dwóch najbardziej znanych formach, chociaż ogólnie występuje w czterech. Standardowo w takich suplementach gorszej jakości jest to cyjanokobalamina, która nie występuje normalnie w pożywieniu i musi być przekonwertowana do metylokobalaminy, czy do adenozynu, czy innych wersji kobalaminy właśnie do aktywnych form w naszym organizmie. Dlatego też suplementacja cyjanokobalaminą nie jest totalnie polecana, nie ma w ogóle sensu jej suplementować. Dodatkowo taka cyjanokobalamina może się w nadmiarze gromadzić w krwiobiegu i powodować negatywne efekty. Powinno się suplementować B12 jako metylokobalaminę, to jest najlepiej dostępna forma tak zwana metylowana, czyli aktywna, która właśnie dużo lepiej się wchłania i też ma swoje właściwości, o których zaraz powiemy pod względem metylacji. Oprócz tego jest jeszcze adenozynokobalamina, która wspiera poziom energii i hydroksykobalamina, która też bardzo dobrze się wchłania, ale te formy są akurat bardzo ciężko dostępne w suplementacji. Pod względem witaminy B12 i zastosowania bardzo mocno wpływa ona na układ nerwowy i na pracę mózgu. I tutaj w ogóle na tworzenie komórek nerwowych, na pamięć. Niedobory witaminy B12 z gorszą pracą mózgu są powiązane, ale także z nastrojem. Wykazano też, że suplementacja czy uzupełnienie niedoborów witaminy B12 może poprawić nastrój i na przykład ułatwić wyjście z depresji. Witamina B12 jest potrzebna też do tworzenia syntezy DNA i do produkcji czerwonych krwinek. Tak jak mówiłem, anemia z niedoboru B12 występuje bardzo często, dlatego też właśnie nawet na morfologii często możemy widzieć te niedobory witaminy B12. Oprócz tego jest ona bardzo potrzebna na przykład też w ciąży, dla rozwoju dziecka, dla rozwoju płodu, może wspierać też na przykład pracę wątroby i ogólnie w wielu, wielu bardzo rzeczach tutaj w naszym organizmie uczestniczy, więc te niedobory B12 mogą być dosyć mocno odczuwalne. Witaminę B12 możemy sobie zobaczyć w morfologii niedobory, czyli anemię i wysokie MCV, MCH i MCHC może wskazywać na niedobory witaminy B12. Możemy ją zbadać po prostu we krwi. Tutaj zakresy są od 200 powiedzmy do 900 nanogramów na mililitr, gdzie raczej poleca się, żeby te wyniki były w górnej granicy normy, czyli powyżej 400, powyżej 500. No i też jedną z kwestii, która jest jakimś tam wskaźnikiem niedoboru witaminy B12, ale też innych witamin z grupy B, jest homocysteina, ponieważ witamina B12, kwas foliowy, ogólnie te zmetylowane witaminy z grupy B obniżają poziom homocysteiny. Jeżeli ta homocysteina jest bardzo wysoka, to też B-kompleks bardzo mocno może na to pomóc, czyli suplementacja wszystkimi witaminami z grupy B zmetylowanymi. I tutaj właśnie pod tym względem warto to rozróżnić, że zwykłe takie formy kwasu foliowego czy cyjanokobalaminy będą dużo gorzej działać niż quatrofolik czy metylokobalamina. I tutaj nawet w przypadku badania homocysteiny mamy oddzielne normy dla osób z suplementacją i bez, czyli jak standardowa norma jest do 15, to przy suplementacji B-kompleksem jest to norma 12, więc to nam mówi, jak bardzo B-kompleks czy B12 szczególnie i kwas foliowy obniżają poziom homocysteiny. Także to są główne rzeczy związane z witaminą B12. Warto sprawdzać jej poziom, bo przyczynia się ona i do anemii, i do gorszego samopoczucia, i do gorszej pracy mózgu. Szczególnie sprawdzi się w przypadku ciąży, ale też poprawy układu nerwowego.